Siemanko, z tej strony Tomba, witam was w, <clears throat> no, w odcinku, może nie odcinku, we wprowadzeniu do nowej serii. Postanowiłem, że zrobię Pink Slipsy, czyli jak każdy wie, grę o karty. Oczywiście wy jak przegracie spotkanie ze mną, to nic nie tracicie, nic nie musicie mi dawać. Natomiast jak ja przegram, to mm, oddaję wam wybranego przez was zawodnika z tego składu. Może wam przedstawię ogólnie ten skład, jakby, każdy, jakby ktoś nie wiedział, <laughs> co to są za piłkarze. Daniel Sturridge, Danny Welbeck, Wayne Rooney. Tutaj na skrzydle mamy André Schürrle, Hodes, Gündogan, Highland, D Q L R, Kara, Boateng oraz Neuer. Dodatkowo dorzucam do puli mm, czterech zawodników, których tu widzicie, czyli Krychowiaka, Wilfreda Bonego już w jego wersji we Swansea, Davida Silva pod cztery jeden dwa jeden dwa oraz Michu. No, także mm, pewnie zapytacie, jak zagrać ze mną w Pink Slips. Piszecie komentarz pod tym filmem z waszym nickiem Origin oraz y, z kartą, o którą chcielibyście zagrać. Ja poprzez, y, to chyba była strona losuj kropka y t, tak mi się wydaje, że tak się nazywa ta strona. Ja przez tą stronę wylosuję zawodnika, mm, gracza, zawodnika, jeden chuj, y, który ze mną zagra właśnie Pink Slipsy. No, także zapraszam was do udziału w zabawie w komentarzach. No i widzimy się już pewnie podczas pierwszego meczu, w którym będę grał właśnie o którąś z, z tych kart. Także do zobaczenia na razie. Mam nadzieję, że będziecie chcieli mm, się bawić w to ze mną. Do zobaczenia.